Jan Brzechwa, Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. Okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka.
Czegu pan tu mnie szuka?
Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada.
Wstań, Biedronko! Wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę.
Oburzyła się Biedronka.
Niech pan tutaj się nie błąka! Niech pan zmiata i nie lata. I zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie.
Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka.
Tadam!